Dla tych małych wojowników chcą przenosić góry. Mieszkają w różnych zakątkach Polski. Łączy ich pasja bieganie. I każdy przebiegnięty kilometr chcą zamieniać na złotówki. W tym roku środki finansowe zbierane są na wyprawki przeszczepowe dla podopiecznych Fundacji Gajusz. W biegu uczestniczyła nasza radna Zuzanna Urbanik, która była inicjatorką zbiórek charytatywnych organizowanych na terenie gminy Żarów. Symboliczny odcinek w ramach akcji przebiegł również burmistrz miasta Żarów Leszek Michalak.
Myślę, że dobry przykład, tym bardziej, że jak widać zachęca, że pomimo zakończenia akcji jeszcze są osoby, które się włączają. To oczywiście podziękowanie dla naszej Zuzi Urbanik, że się angażuje w tego typu akcje i że swoim przykładem potrafi jeszcze zachęcać ludzi wokół. To jest też forma zwrócenia uwagi na problem. Tak, no bo żyjemy w takim, takiej rzeczywistości, w jakiej żyjemy, że służba zdrowia wymaga dofinansowania z różnych stron, czy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czy akcji charytatywnych różnego rodzaju. I to jest kolejny pomysł, który pozwala na to, że grupa dzieci, tym razem adresowany do dzieci, że grupa dzieci będzie mogła mieć szansę na powrót do zdrowia. Trzeba tak działać, trzeba pomagać.
Dziękujemy i zachęcamy innych do wpłaty na chore dzieci na Przegoń raka dla dzieciaka.